Robert Lewandowski, najwybitniejszy polski zawodnik i to jeszcze grający za naszych czasów. Niestety EA nie dało mu Futtiesa, ale my dzisiaj mamy najlepszą możliwą dostępną kartę Roberta w grze. Co prawda nasz maestro ma kartę w środku pola, ale koło fortuny zadecyduje, kto wokół niego będzie grał. A następnie będę musiał wygrać jeden mecz i jeżeli przegram to spotkanie, to ten lewy będzie musiał zostać skwikselowany. Powiecie nic wielkiego? Był zrobiony z SBC. Nie będzie drugiego takiego. Robercik czeka już w składzie. Koło fortuny już jest gotowe i to właśnie ono będzie decydowało, kto jako pierwszy dołączy do Robercika do składu. No to zakręćmy tym kołem i zobaczmy, co ono ma nam do powiedzenia. A mówi nam o tym, że musi być to FC Bayern legenda. Legenda tego klubu. Zobaczmy, jakie legendy Bayernu są w grze. Legenda Bayernu Monachium, proszę bardzo. Franz Beckenbauer, czyli jedna z najnowszych ikon dołączających do FC 25, więc nie mogłem go nie dać do składu 96 overalla. I mamy już środkowego obrońcę do składu. No to czas na drugie zakręcenie kołem i co tym razem przyniesie nam Fortuna? Fortuna przynosi nam zawodnika z BVB, czyli byłego klubu Roberta Lewandowskiego, ale z tego roku. Zawodnik z tego sezonu Borussii Dortmund, proszę bardzo. I jak patrzycie na cenę tego zawodnika i patrzycie na jego statystyki, to myślicie, nie, to jest niemożliwe. 42 250 końców. Tylko tyle musicie zapłacić za 97 Adeyemiego na lewą pomoc. I na razie ta trójka jest w naszym składzie. Koło przemówi po raz kolejny, bo zobaczymy, co nam przyniesie tym razem. I jest to player pick, czy zielona karta? Player pick. No to przed nami player pick 2 z 3, 86, no ale potrzebujemy tylko jednego zawodnika stąd, bądź zawodniczki. Zobaczymy, czy ktoś specjalny się trafi i już mamy kartę specjalną. Pani Smith na napadzie, no niekoniecznie, powiem szczerze, ale tutaj zobaczmy. Pan Berg też nie. I czy na końcu będzie ktoś dobry? Rüdiger. I powiem wam, wiecie co, z tego wszystkiego myślę, że taki niemiecki środek obrony mógłby być dobry. Ufam mu, biorę Rüdigera i to on zagra na środku obrony. Tak prezentuje się nasz skład, a koło fortuny już czeka na kolejny los. A ty chcesz oglądać takie wyzwania na żywo? Zapraszam cię do mnie na Kika, gdzie streamuję niemal codziennie, teraz wakacyjnie, może nie zawsze FIFA, ale bawimy się tam świetnie. Zapraszam was bardzo serdecznie na Kika, a od września, kiedy wyjdzie FC 26, będziemy tam łupać codziennie. Także sprawdźcie mojego Kika, no i losujmy dalej. No sprawdźmy. Kręci się, kręci się. Sprawdzamy, przeglądamy, a tutaj wylosowało nam się Ex-kolega z drużyny. No to tutaj mamy spory wybór. Nie mogłem postawić na nikogo innego jak Marco Reusa, tym bardziej, że jest na środku pomocy i będą patrzyli na siebie jak wtedy podczas tego popularnego klipu, gdzie grali przeciwko sobie i nie mogli ze śmiechu. Właśnie oni będą grali w środku pola. No idealnie tutaj się wylosowało. Piękny środek pola. Zostało nam 6 miejsc do obsadzenia w naszym składzie i zobaczymy, co teraz. Player pick już był, więc odpuszczamy to sobie jeszcze raz. Czy na razie dobrze się bawisz na filmie? To bardzo dobrze. Nie zapomnij o łapce w górę i napisaniu jakiegoś komentarza, że na przykład spoko ci się to ogląda, albo na przykład ja bym coś zmienił, nie? I wtedy co byś zmienił? To tyle. Dzięki. No i od razu jedziemy jeszcze raz. Nie robimy tego samego, no bo to bez sensu. Lepiej jakieś inne emocje i... Bayernu legenda też już była, więc koło fortuny chce trafić na to samo, a jest dużo wyborów, więc szkoda, że się to powtarza. Czy to <laughs> będzie zawodnik z Lecha Poznań? No chyba tak. Zawodnik Lecha Poznań musi wbić do naszego składu. Joel Pereira, 34 750. Musiałem dać za niego bardzo dużo, tyle prawie co za Adeyemiego, ale to była jedyna jego karta aktualnie na rynku. Nie ma go na rynku wymiennego. No i musiałem go dać na tą prawą stronę, bo to też jest jedyna karta z Lecha Poznań, z FC 25, która jest kartą specjalną. Lech Poznań za nami. Teraz przydałoby się naprawdę kogoś dobrego i na bramkę, i na lewą obronę, bo to nie wygląda najlepiej. Kurczę, cały czas losuje się to samo. Wylosujmy jeszcze raz. No słuchajcie, naprawdę, mamy 5 losów na razie, a często losy... No nie wierzę. Czy naprawdę to koło... No dobra, może paczka 89? Nie. Jeszcze raz to samo, widzicie? Zobaczcie, ile tych rzeczy tu jest, a ten los, no przekorny, trafia mi zawsze to samo. Czy tym razem? I czy to będzie FC Barcelona? Ale to musi być legenda FC Barcelony. Małe roszady w składzie, bo tej karty Ronaldinho nie mogło zabraknąć jako legendy FC Barcelony. Z tej strony Adeyemi poszedł na napad, a na jego miejsce na lewą pomoc poszedł Ronaldinho. Są oni na swoich pozycjach, więc wszystko tu się zgadza. No ale musiałem tego Ronaldinho wrzucić do tego składu i zagrać, zobaczyć tego kucyka biegającego po lewej stronie. Zostały nam 4 miejsca w składzie. No to kręcimy, kręcimy i szukamy. 4 miejsca. Jeszcze bramkarz by się przydał. Zobaczymy, co nam się tutaj trafi. I mamy tutaj zawodnika, który zdobył złotą piłkę. No to ciekawe. Brazylijskie skrzydła, tak to będzie wyglądało, bo Kaka, zdobywca złotej piłki z 2007 roku, ląduje w naszym składzie. Co prawda mógłby zagrać na napadzie, ale zobaczymy, kogo nam się wylosuje. Może zmienię go jeszcze pozycją w każdym razie. Kolejny zawodnik 5 na 5, no i 97 overalla Kaka musi wylądować w naszej 11. Zostały 3 spoty. No to czas na wypełnienie tych 3 slotów, jakie tu są. I teraz paczka ze sklepu czy ikona?
Paczka ze sklepu, no to zobaczmy, jaka ciekawa paczka może pomóc nam zbudować ten skład. Może mój budżet 186 tysięcy nie pozwala na coś wybitnego, ale patrząc na to, jaki mamy czas w grze, to nawet wiecie, taka malutka paczka będzie dobra za 10 tysięcy, ale myślę, że znajdziemy tutaj coś dużo, dużo lepszego. Dobra, w takim razie, słuchajcie, otwieramy i FUTTIES będzie w naszym składzie. Jest to chłop na środku obrony z Holandii. Będzie to Koman, będzie to Koman, więc no będzie musiał chyba zagrać na lewej środkowej obronie w takim razie. 97 overalla, mam w ogóle już go w składzie, więc on pójdzie <laughs> do klubu, no ale gdzieś go tam umieścimy. No niestety, musi zagrać bez zgrania na lewym środkowym obrońcu, a nam zostało bramka i napastnik. Come on, musimy trafić coś dobrego. Dwa losy jeszcze przed nami, jeżeli się nie pojawi to samo. No i zobaczmy, player pick już był, czy zielona karta może jakaś? Player pick już był, losujemy jeszcze raz. Szybkie losowanko. No i sprawdźmy, czy tutaj ktoś w końcu będzie jak kolega z drużyny. Nie, nie, nie! Paczka za 7,5 tysiąca. Oby tam był bramkarz. Oby tam był bramkarz. No to zobaczmy w takim razie, czy tutaj będzie... Jest! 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 Jesteśmy uratowani. Paczka za 7,5 tysiąca wymienna. Jeszcze trafiamy. Kto to jest w ogóle? Nie wiem, kto to jest w wersji FUT Birthday. No to pięknie, no to pięknie. Zubimendi trafia do nas. No powiem wam, paczki za 7,5 tysiąca. To się tego nie spodziewałem i oczywiście bierzemy go do składu. Nie wiem, czy lewego nie będę musiał dziś przełożyć, może na napad. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Tak czy inaczej, reszta sobie quicksellujemy, ale ten zawodnik idzie do naszego składu. Wiecie co, no lewym grać bez zgrania to chyba nie będę. Zaryzykujmy i dajmy Zubimendiego po prostu na napad. A teraz musimy wylosować kogoś, kto zostanie naszym bramkarzem. Trzymajcie kciuki. Co to będzie, co to będzie, żeby był wybór tego bramkarza. Dajcie kogoś dobrego. Odwieczny rywal czy chat GPT? Odwieczny rywal Real Madryt. Mogę wybrać kogoś z Realu i wiemy, kto to będzie. I Thibaut Courtois jest w bramce. Oraz jest nasza cała jedenastka, która wygląda groźnie, chociaż niektóre pozycje, tak jak tutaj ta prawa strona, wiecie co, zróbmy tak. Może to będzie bardziej bezpieczne, żeby Beckenbauer bronił tej strony. Gramy tym składem, lecimy lewą stroną, no i zobaczymy, kto będzie gwiazdą tego zespołu i czy uda nam się wygrać, bo w przeciwnym wypadku lewy idzie na Quicksell. No to gramy i zobaczmy przeciwko komu. Robert Lewandowski w środku pola by... Oj, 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 Lucio, Olise, Ronaldinho, Isak i Rodman. Nie wróżę przyszłości dla Roberta Lewandowskiego w tym klubie. Jeszcze cień na stadionie. No nieźle. Ale Robercik już ciśnie lewą stroną. Robercik, Robercik, słuchajcie.
Robercik cały czas, Robert, Robert, oj, próbował, ale Kunde, jego kolega z zespołu go zablokował, ale mamy jeszcze tutaj, no tego magika brazylijskiego, Ronaldinho. Ronaldinho do Beckenbauer, do Zubimendiego, ten do Comana, Coman! Słupek, jeszcze podanie, jeszcze strzał, co tu się dzieje? Coman, kto by pomyślał? Coman bez zgrania strzela na 1-0, nice. Robercik musi strzelić. W tym wyzwaniu Robert musi strzelić. Robert cały czas przy piłce. Lewandowski, 8. minuta. Tak jest, Robercik z bramką. Nie założyłem stroju Barcelony, spokojnie. Aż tak na tym kanale nie zwariowaliśmy. O nie, Ronaldinho! I nawet Thibaut Courtois mnie nie uratował. Ronaldinho 97 z bramką. Niedobrze. Lewy idzie z kolejną akcją. Robercik, co to jest za mecz? Co to jest za gra? Krychu 285, czy się z nami pożegna? Nie, no to by było za blisko, za szybko i tak. Krychu 825 w Division Rivals w czwartej lidze się z nami pożegnał. Chciałem zagrać w ogóle w FUT Champions kwalifikacje, ale no nie mieliśmy punktów. Jak widzicie, teraz 200 nam doładowało, dlatego to tak się skończyło. A wy dajcie znać w komentarzu, kogo innego z tego, co nam koło wylosowało, dalibyście do składu. I jeżeli podoba wam się ten odcinek, łapka w górę, subskrypcja. My widzimy się w kolejnym takim wyzwaniu. Dajcie znać, kogo byście chcieli zobaczyć i jaką kartę w kolejnym takim wyzwaniu. Trzymajcie się. Cześć.